Pewnie zauważyłeś, że w internecie poleca się magnez niemal na każdy problem zdrowotny. Czy to przesada? Ja uważam, że magnez jest tak ważnym pierwiastkiem dla naszego ciała i bierze udział w tylu procesach w całym naszym organizmie, że jeżeli miałabym wybrać tylko jeden suplement, to wybrałabym właśnie magnez. Dlatego, że umożliwia on prawidłowe wykorzystanie energii w naszych komórkach, a tego magnezu w obecnych czasach mamy niestety mało. Dlaczego? Dlatego, że nasze ciało zużywa bardzo duże ilości magnezu właśnie z uwagi na stres i czasy, w jakich żyjemy. I nie mam tu na myśli tylko smutku, napięcia, stresu, ale też takiego życia w biegu, zadanie, cel. Życie w takim ciągłym napięciu, w niewiadomej, w zawieszeniu, w trudnych relacjach, w trudnym związku, w niełatwej pracy. I najbardziej skupiłabym się tu na dwóch rodzajach magnezu. Pierwszy glicynian, który raczej trzeba przyjmować wieczorami, dlatego że bardzo wpływa na poprawę jakości naszego snu i jest bardzo łagodny dla jelit. I drugi rodzaj magnezu, jabłczan magnezu, który najlepiej przyjmować rano, bo działa on nawet trochę pobudzająco dla naszego ciała. Zapisz film, a po więcej obserwuj mnie.